Cześć kochani moi mili, witajcie od rana. Środa, ósma rano, dlatego ja jestem w piżamie i pora na rozstrzygnięcie konkursu. No słuchajcie, parę osób poszło torem myślenia, które mnie yy, no, zdziwiło. Policzyło po prostu pełne mydła, które były u mnie na filmie, nie, nie licząc w ogóle próbek. Także w ogóle nie przewidziałem tego typu, takiego toru myślenia. Yy, także pyta- odpowiedź była poniekąd prawidłowa, bo faktycznie były cztery pełne mydła, ale nie o to mi chodziło. Chodziło mi o wszystkie mydła mokasyna, jakie pokazałem, no bo próbka to też mydło, bynajmniej dla mnie, tak? No goliłem się tym bynajmniej, nie? Czy mydło ma dziesięć gram, czy sto pięćdziesiąt gram, no dla mnie jest to mydło. Także słuchajcie, pięć osób. Pięć osób odpowiedziało. Tu są karteczki pocięte, zgięte, przemieszane. Nie wiem, jak to trzymać. O, mogę tu jeszcze pięć osób. O, patrzcie, ja to sobie tutaj, o, dryndu myrdum zaraz zrobię. Nie wiem kompletnie, gdzie kto jest z tych pięciu osób. A ta mnie się podoba. Jedną wyciągam. Widzicie? I nie wiem, kto to. Efekt murowany. Gratuluję. Efekt murowany. Odpowiedział siedem mydeł. Gratuluję koledze. Ja na filmie podam yy, maila jako kontakt i tam mi kolega napisze swoje dane do wysyłki, najlepiej do paczkomatu, i ja wtedy jak najszybciej to wyślę. W piątek wyjeżdżam na weekend, co prawda. Jutro czwartek cały spędzam w pracy, ale jakoś postaram się to ogarnąć. Jak nie ten tydzień, to kolejny. Pędzel Jadzi, Jaci już doszedł. Kartonik zdeformowali podczas podróży z Chin, ale pędzel otworzyłem, jest cały. Zresztą o, można go tu o, wysunąć. Jest ładnie zawinięty, bo ja go nie otwijałem. Mięciutki, fajniutki. Teraz go muszę wsunąć drugą stroną.
O, o pudełko tekturka. Także jest pędzelek, jest mydełko. Koledze efekt murowany. Jeszcze raz gratuluję i proszę o kontakt. I to by było tyle na dzisiaj. Trzymajcie się. Do następnego filmu. Cześć. Hej.